Kiedy Platforma rzutem na taśmę zmieniała ustawę o Trybunale Konstytucyjnym, chyba robiła to właśnie po to, żeby media i sami politycy PO mogli zrobić to, co robią w tej chwili, ale co dokładnie było w tej ustawie i jakie to powoduje skutki prawne?
Bardzo mi się podobał jeden z artykułów zatytułowany w taki sposób, że oddaje istotę rzeczy. Autor tego artykułu, zbulwersowany, stwierdza, że irytuje go to, gdy zamachowcy krzyczą o zamachu na Trybunał. Trzeba wiedzieć, że obecny projekt ustawy, który wzbudził tyle kontrowersji, jest następstwem niekonstytucyjności zapisów w ustawie z dnia 25 czerwca 2015 roku. Myśmy wówczas zwracali uwagę na niekonstytucyjność zapisów. Na niekonstytucyjność pewnych zapisów zwracali również, o ironio, konstytucjonaliści powołani przez Platformę Obywatelską do zaopiniowania projektu. Konstytucjonaliści wskazywali m.in. na potrzebę kadencyjności prezesa i wiceprezesów. Odrzucono te sugestie. Istotę tamtej ustawy oddaje fakt, a właściwie wystąpienie sprawozdawcy Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka, pana Roberta Kropiwnickiego, który uzasadniał potrzebę wprowadzenia przepisów przejściowych, jak się okazuje, na mocy których w październiku dokonano wyboru pięć osób na stanowisko sędziego Trybunału Konstytucyjnego. I właśnie wówczas padło stwierdzenie, że te przepisy są potrzebne po to, żeby oni zdążyli wybrać nowych pięciu sędziów. Z wystąpienia sprawozdawcy Kropiwnickiego wynikało wprost, że ma świadomość, że dokonując wyboru wkraczają w sferę kompetencji przyszłego parlamentu. Mamy do czynienia z kuriozalną sytuacją. Ustawę z 25 czerwca 2015 roku zaskarżyło Prawo i Sprawiedliwość. Przedstawiciele Platformy uważali, że ustawa jest jak najbardziej zgodna z konstytucją. Wychodzi w tej chwili pokrętność myślenia. Skoro wycofaliśmy skargę z Trybunału Konstytucyjnego, bo wolno nam to było zrobić, a oni podtrzymują to skargę jako własną w tej chwili w Trybunale Konstytucyjnym, to coś nie tak jest z myśleniem i z logiką myślenia panów posłów. Wpierw upierali się, że ustawa jest zgodna z konstytucją, a teraz twierdzą, że są wątpliwości i dlatego chcą, żeby Trybunał je rozstrzygnął. Trzeba wreszcie powiedzieć, że przepisy Były również niekonstytucyjne w tym zakresie, w jakim ograniczały prawo do kandydowania do Trybunału Konstytucyjnego. Konstytucja stanowi, że kandydaci na sędziów powinni się rekrutować spośród osób wyróżniających się wyróżniającą wiedzą prawniczą. Natomiast Platforma Obywatelska wprowadziła dalsze przepisy, w szczególności przepisy dotyczące wieku. A więc, że kandydat na sędziego musi mieć nie mniej jak 40 lat, nie więcej jak 65 lat. To jest wyjście poza zapis konstytucyjny. Można się nawet zastanawiać, czy tego rodzaju granica wiekowa nie jest przejawem dyskryminacji ze względu na wiek. Te sprawy były przedmiotem zaskarżenia przez Prawo i Sprawiedliwość. Skoro jednak istnieje możliwość naprawienia niekonstytucyjności przepisów, z tego też względu wycofaliśmy skargę i doprowadzamy przepisy do zgodności z konstytucją. Uwzględniamy również sugestie doktryny o konieczności kadencyjności prezesa i wiceprezesów. Ponieważ do tego wyboru doszło na skutek niekonstytucyjnych przepisów, przepisy te, cała procedura nie dobiegła do końca, bo koniec procedury to przyjęcie ślubowania. Przeto też uważamy, że w oparciu o nowelizację niezbędne będzie przeprowadzenie procedury wyłaniania kandydatów od początku. Sędziowie Trybunału Konstytucyjnego byli obecni na każdym posiedzeniu podkomisji, która procedowała nad tą ustawą i w sposób aktywny uczestniczyli w dyskusji. Pamiętam nawet, jak zwracali uwagę na to, że nie może być tak, żeby poseł czy senator był wybrany do Trybunału Konstytucyjnego, bo przecież mógł mieć jakiś kontakt z daną ustawą. Ten kontakt mógł być nawet zupełnie luźny, w tym sensie, że uczestniczył w finalnym etapie głosowania albo też i nie uczestniczył, no ale był w tym czasie parlamentarzystą, w związku z tym niezbędna jest czteroletnia, jak pamiętam, karencja. Natomiast nie razi to, jak widać, przedstawicieli Trybunału Konstytucyjnego, że oni aktywnie uczestniczyli w pracach nad tą ustawą i teraz mieliby orzekać o zgodności tej ustawy z konstytucją. Jednym słowem, staliby się sędzią we własnej sprawie.
Czy Platforma, uchwalając tę ustawę o Trybunale Konstytucyjnym, zdawała sobie sprawę z tego, że taką właśnie żabę wrzuca nowemu rządowi, nowemu parlamentowi?
Myślę, że sobie zdawała i po to chciała to zrobić, ale nie zdawała sobie sprawy, że kręci bicz na własne plecy. No bo teraz łatwiej jest te zmiany, które PiS chce wprowadzić, zrozumieć i uargumentować, bo tamte Te reformy Platformy były właśnie też niekonstytucyjne. No jak może Trybunał Konstytucyjny wprowadzać niekonstytucyjne posunięcia? To już jest jakby takie świadectwo patologii tego organu, no, który musi być zmieniony.
A czy właśnie Trybunał Konstytucyjny stracił legitymację do tego, żeby być tym najwyższym z trybunałów, akceptując to?
Znaczy, tak, tamten Trybunał Konstytucyjny w dużym stopniu to stracił, no bo postąpił właśnie niekonstytucyjnie. Ale ja mam nadzieję, że nam się tutaj posłom udało odbudować autorytet tego organu.